Moi drodzy, kolejna miejscówka
Nie dawaj.
z tą samą ekipą.
Ale ładne, nie? Patrz.
Mamy dworek z 1880 roku, a raczej jego pozostałości.
Tutaj pod tym oknem cegły co widać, no.
Uczy nam.
Dobra, moi drodzy, ja otworzę peleton dzisiaj.
Otwórz bramę.
Poświęcę się.
Nie żaby.
Idziemy na dworek, moi drodzy, przez chaszcze, krzaczory. Krzysiek ma najlepiej, bo jest w krótkich spodenkach.
Ja już to ugniotę tak na spokojnie, to może.
Ugniataj. Grunt, żeby tu nie było żadnych mokradeł.
Ale pokrzywy mogą być.
Jak możecie widzieć, jest poświęcenie. Wyłaniam się już nam dworek. Pokrzywy mam po same jajca, żeby było śmieszniej.
Wykosić tu. Nie, wykracza wszystko na teraz jest naturalnie.
Ach.
Za ten materiał to tak minimum 100 subskrypcji to
Minimum, minimum za to poświęcenie.
Dla pokrzywy
poświęcenie.
ręce w górę i jedziemy.
Ach.
Tam na kamieniach pokrzyw nie będzie, bo nie rośnie.
Czekaj, bo się zaplątałem się. Ech. Proszę się nie śmiać. Och. Możecie zauważyć, mamy tutaj ścianę pierwszą jakąś.
Klimatyczne.
Idę, ale nie wiem gdzie. No nie, no jak już mam pokrzywy po pachy, to już jest przegięcie. Ach.
A few moments later.
Ja zapytam jak osioł ze Shreka. Daleko jeszcze?
Pytając, daleko jest.
Masakra normalnie.
Za ten materiał, za to poświęcenie, za te pokrzywy, to minimum takie 100 subskrypcji tutaj musi być i fala komentarzy, oczywiście pozytywnych.
Możecie zauważyć. A Krzysztof w krótkich spodenkach.
I poza idioci tutaj to miejsce.
To po to, żebyście wy nie musieli.
Właśnie.
Tak.
My się przebijamy, żebyście wy nie musieli.
Jeżeli my wam pokażemy,
Dokładnie.
na to krótkiej minuty.
Ała!
Ale teraz ktoś na temat piwnicy wie, że kurde coś nie
Możecie zobaczyć z tyłu, jak się przebijamy. Kurwa. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, w którą stronę mam iść.
Idź prosto, cały czas idź prosto.
Nie zważaj na nic.
Obejdziemy naokoło i pójdziemy uczęszczaną ścieżką.
Tu jest jakieś wejście. Tu jest jakieś wejście, ale tym się zajmiemy później. Jak przeżyję. Jest Krzysiu, jest Krzysiu.
Jest.
Tu, tu, tu.
Mamy jakąś dziurę.
W krzaczorach jest studnia. Tu znaleźliśmy wejście do piwnic. Próbujemy wejść do tej piwnicy.
No.
Tak?
Wejście do piwnic mamy.
Tu znaleźliśmy
Dobra, moi drodzy, wchodzimy dalej. Droga, jak możecie zauważyć, była dość, dość
Trochę jak w Amazonce to wygląda.
Zupełnie jak w Amazonie.
taka ciężka. W jakim my teraz jesteśmy pomieszczeniu? Panie Sylwestrze, jakie to pomieszczenie?
Nie wiem, to były kiedyś sień czy coś, wejście do piwnic, a u góry był strop. Stropu nie ma, dachu nie ma.
Ale poczekaj, wejście do piwnic to było tutaj chyba.
No to są wszystko piwnice, co jesteśmy. Tu jest dalsza część piwnic.
Chyba nie.
Tak.
Może.
I na prawo jest jeszcze też jakieś pomieszczenie, też piwnice.
Dobra, o tam idzie.
No i teraz musimy wejść do...
Las rąk widzę, las rąk.
Główne wejście było po drugiej stronie, czyli musimy obejść cały budynek naokoło.
Chociaż jest odważny. Rozumiem, że przez te pokrzywy, nie?
Tak, oczywiście przez pokrzywy, inaczej się nie da.
Ja idę tu.
A mówią, że w niedzielę nie można nic zrobić ciekawego.
No, ja bym się kłócił, no ale...
No, Mariusz już się zagłębił w czarnych czeluściach,
Picie wódki to nieciekawe.
Nie.
następni już idą.
No i dobra. Ciśniemy tutaj kolejny etap, kolejny ułamek materiału żebyście zobaczyli.
Matko Bosko.
O bardzo ciekawej architekturze. Niestety już jesteśmy aktualnie w piwnicy.
No właśnie.
Jeden z najlepiej zachowanych miejsc. Piwnica, proszę bardzo, piękny strop ceglany.
Tak. Zwężający się tutaj jakby
Rzadko spotykana konstrukcja budowana w kwadrat.
Ej, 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 bez ubliżania. W zasadzie, jak widzicie, po co mam się odzywać, jak Sylwester mówi za mnie? To nic, że ja mam kamerę, on jest gdzieś daleko. Mam nadzieję, że dźwięk będzie słychać dobrze. Żałuję, że mu nie dałem mikrofonu, no ale mądry Polak po szkodzie.
Ciekawa Konstrukcja straty, bardzo rzadko spotykane.
Takie coś właśnie. Możecie to zauważyć.
Ślady, tynk odpadł, czarne odymienia, ogień był tu palony.
Albo co innego. Jak wchodzę w komuś w kadr, to proszę mówić.
Czterech urbexów, każdy w rogu.
Jak możecie zauważyć, jesteśmy w części piwnic. Jak już Sylwester powiedział, opalone, okopcone. Zdjęcia pięknie są robione, ale mi się zrymowało.
Szafa na butelki.
Widzicie, zamiast w niedzielę sobie usiąść przy grillu, przy kiełbasce, jakiś napój wyskokowy, chmielny albo coś, to się człowiek pląta po jakichś dziurach, przechodzi przez pole pokrzyw.
Zjesz kiełbaskę na kolację.
I tak jak już Krzysiu mówił, co najmniej ze 100 subskrypcji by pasowało, żeby się wbiło. Jakiś komentarzyk, lajki, bardzo mile widziane. I co? My idziemy dalej.
Ale jest też klimat tego zarośniętego tam troszeczkę.
Drodzy panowie.
Tam koło mnie na tym, na ruinach fabryki farb na Lipienie żeście byli? Czy nie?
Tak.
Byliście.
Ja nie byłem, bo ja dopiero tak urbexowo to ja bardziej militarnie byłem w większości, a tak jakoś nigdy tak nie odbiegałem od tamtego tematu i dopiero od niedawna tak się zainteresowałem, nie? W sensie tego, żeby robić jakieś materiały, bo tak wiadomo, gdzieś się zawsze jechało, oglądało i zdjęcia zrobiło do albumu, dziękuję. Ale...
Ja się śmieję, że kurde, nie mogę Sylwka wyciągnąć, bo to kawałek drogi, że śmieję się, że muszę jechać do mojej prywatnej kopalni.
Czyli?
Bo mam klucze do kopalni na Dolnym Śląsku.
O kurde.
<laughs>
No to lepszego miejsca nie można. Kopalnia czego?
Chromitu.
O kurde.
Na Ruda Chromu.
Co to jest?
Niemiecka, stara niemiecka kopalnia.
Ach, co za poświęcenie.
Tam jest taka sytuacja, że ona była zamknięta.
Normalnie. Ach, ale miejsce creepy.
Nikt nie wiedział, gdzie jest
Powiem wam, fajnie to wygląda.
Wrocławia do urzędu miasta.
Bardzo fajnie. Tu był kiedyś strop, jak możecie zauważyć, ale już go nie ma. Bo go nie ma. Mamy dość ciekawe miejsce. Dobra, moi drodzy, ja schodzę na dół, bo tu widzę jakieś zejście, nie wiem gdzie. O, to co tygryski lubią najbardziej. Ale fajnie. Możecie zauważyć resztka stropu i ta wisząca roślinność, która będzie dopiero kwitła. No powiem wam szczerze, że natura zaczyna swoje odbierać.
Jeszcze małpki wyskoczą.
Tutaj widzę generalnie chyba upadnięty strop, tak samo, albo w sumie nie wiem, co to jest.
Ale wygląda to dość ciekawie. Mamy jakieś napisy, ale to raczej wandalowe napisy niż historyczne.
Hej, urbexer, tutaj są schody.
A wiem właśnie, zauważyłem te schody i ja bym tam poszedł.
Bo ja mam tam założenie, czyli tu była klatka schodowa.
Klatka schodowa była na pewno. Ale powiem wam szczerze, że jak na taką ruinę to
Z powrotem to ma wejście boczne na górę.
bardzo fajnie. Mamy klatkę schodową, ale Sylwester mówi, że jest inne wejście, więc ja myślę, że się tam udamy za chwilę. Tutaj Krzysiu dogrywa swój materiał. Na pewno podlinkuję wam również film jego oczami i wybierzecie sobie i napiszecie w komentarzu, który materiał się wam bardziej podobał, ale myślę, że oba będą fajne. Więc co, my idziemy do następnego pomieszczenia, jeżeli mogę to tak nazwać, i widzimy się za chwileczkę. Moi drodzy, przebijamy się dalej.
No to jest to, co myśmy tu byli.
Tam żeśmy byli.
Przebijamy się dalej. Nie wiem gdzie, ale się przebijamy. Tu jest takie fajne, klimatyczne okienko. Nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie. Ale postaram się wam tutaj to ładnie zrobić. O, tutaj Maria jest u góry. Wybrał se, dobra, ja muszę przejść naokoło, bo ja się tu nie wbiję w ten sposób, to ja bym chciał, bo za dużo drzew.
Drzewo.
I jest tam coś ciekawego?
Fajny widok z góry na piwnicę.
To idę, to idę. <laughs> To idę.
Idź.
Idę, przebijam się tędy.
Też się muszę tak.
Jak nie będzie subskrypcji i lajków, to nie będę po takich dziurach łaził. Zobaczcie, jakie poświęcenie.
Pierwszy, co zasubskrybuje, to będę ja.
Ja myślę. Ach, dobra. Jesteśmy. Jesteśmy tutaj. Sobie pozwolę palić lampeczkę. Nie wiem, czy tu będzie coś widać, ale pewnie tak. Dobra, w tym miejscu byłem. Tylko że tam na dole, tak jak wam opowiadałem o roślinności, która się przebija i odbiera właśnie to, co jest tutaj.
To jest metalowo-drewniane? Nie mam pojęcia.
Kuszące jest wejście to tam, ale niestety po tych deskach nie będę chodził i ryzykował, więc wybaczcie.
No, tak jak kombajn, nie?
Dobra, idziemy dalej.
To niepotrzebne teraz.
Bardzo fajna dziura, jak ja to mówię.
No, dziura to ma wszelkie dziury.
Fakt faktem, ja już tu byłem. Od dupy strony weszłem. Ale wejdę jeszcze raz, bo to było nawet fajnie. Więc... Ale intryguje mnie jeszcze jedno, bo tutaj jest jeszcze jedno pomieszczenie i zastanawiam się, czy to było to pomieszczenie, gdzie już tam, ale chyba nie byliśmy tam. I mnie właśnie intrygują mnie te schody zawijane. Ale tutaj widzę, że jest opłakany stan i raczej nie ma możliwości wyjścia do góry. Nie będę jednak ryzykował. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Moi drodzy, jeszcze znaleźliśmy jedno wejście, w zasadzie schodki. Sylwester tam właśnie wyszedł, ale nie wiem, czy będzie coś pokazywać. Sens tam wychodzić, ale mam nadzieję, że nam się coś uda
Urbexy się spinają za mną, proszę bardzo, nie widać
No i dobra.
nagrać.
Ciśniemy do góry. Prawdopodobieństwo, że to było główne wejście, jest małe.
Tak, to jest główne wejście, panowie.
Ale już wiemy, że chyba główne wejście. Więc
A nie wiem, czy zauważyliście główną kotłownię tam na dole.
po lewej, zobaczcie, skrzynka być może do bezpieczników. W zasadzie bezpieczników na pewno, bo tam u góry widać. No i co ciekawe, tutaj te zdobienia na samej górze. No dobra. Drzwi otwarte, to znaczy, że jesteśmy zaproszeni.
Jakie drzwi?
Zapraszam na kolonię.
Skubi, mogłeś posprzątać tu trochę.
Jest taki, mówię, klimat jak trochę w dżungli, nie?
Dobra. Jak mój przedmówca Krzysiu mówił, skrzynka z bezpiecznikami to była
Standardowo
kiedyś, ale już jej nie ma.
<clears throat> w tamtych czasach kolor niebieski dominujący.
Okienko zdobienia.
Łatwo było malować.
Nie wiem, nie będzie tego pewnie widać, ale na zdjęciach wam pokażę.
Ilość farby.
Proszę bardzo, tu mamy fragment.
Fakt faktem przebijamy się jak przez dżunglę.
Ile jest warstw farby? Ultramaryna, trochę wapna i było niebiesko jak w niebie.
Bardzo zarośnięty, wam powiem szczerze. Tam mamy jeszcze kawałek czegoś.
Robi sobie klinowanie na tym pięknym komniku, taki komin.
Komina może? No, tak jak możecie zauważyć, grupa urbexowa się rozrasta. Sylwester będzie teraz się eksmitował.
Ja się będę ewakuował z salonu.
Zwaliłeś tynk teraz.
Przepraszam bardzo, samo odpadnęło.
Samo odpadnęło, tak.
Dobra, ja ci też wyjdę, a ty sobie tutaj pociśniesz.
Dobra.
O.
Teraz ja tu wchodzę. Pokazać wam ten fragment głównego wejścia. Możecie zauważyć zielono, bardzo zielono, natura swoje odbiera.
Jesteś taki jak ja. Jak pojechałem na Helu, to wszystko było nawiewałem.
Bardzo ładne okienka, a raczej to, co z nich zostało, ale miejscówka bardzo fajna, pomimo tego, że to są tylko ruiny, ale jednak kawał
Nie wiem, czy żeście to widzieli. Obejrzyjcie główną kotłownię budynku.
historii jest. To co, wychodzimy stąd i widzimy się na zewnątrz. Wychodząc przez główne wejście, jeszcze coś usłyszałem o jakiejś kotłowni, bo Skubi znalazł wejście do kotłowni. I próbujemy się tam przebić w tym momencie. Ała. Niestety budynek strasznie zarośnięty, a raczej pozostałości po tym budynku. O, i mamy wejście do kotłowni. Kiedy oni tam weszli, to w sumie nie wiem. Ale powiem wam, że robi się ciekawie. Czekajcie, muszę się tu złożyć trochę, bo
Nie rury, nie tak, kanały ziemne i one grzały.
muszę się tutaj złożyć trochę i wyjąć latareczkę dla was, żebyśmy mogli coś widzieć.
I teraz tam ogrzewanie, ale jest ta babka wisząca.
A i to będzie to pomieszczenie, które widziałem przez to okienko, bo byłem tu dwa razy.
Artur.
Byłem dwa razy i zastanawiałem się, jak tu właśnie wejść.
Sposób na ogrzewanie starego budynku.
Na co patrzymy?
Tu był główny wielki piec, w którym się paliło. Tam widoczna jest ta babka, przez którą szły spaliny i te spaliny kanałami idąc ogrzewały cały budynek.
No, powiem ci, że bardzo przemyślane, bardzo przemyślane.
Mało kto zna historię takich rozwiązań.
Bardzo przemyślane i powiem ci szczerze, że nawet nie wiedziałem, że można tak ogrzewać taki budynek w ten sposób.
No bo jakoś trzeba było sobie radzić. Były piece główne, tej, no, typu kaflowego, jak my to mówimy, i było takie główne ogrzewanie.
No.
I w starych zamkach takiego czegoś było kilka, kilkanaście.
O.
Ogrzewane były segmenty budynków.
No widzicie. Co jeszcze przejdziemy tutaj obok.
A jeszcze struktura tych kominów była tak skonstruowana, że spaliny zawracały z góry na dół i z powrotem do góry i do komina.
I ogrzewały drugi raz.
No.
Tak.
Obieg zamknięty.
Obiekt prawie że zamknięty.
Aha. Tu możecie zauważyć.
Tu nie ma przejścia tam dalej, ale tam jak żeśmy wchodzili, to o, tu był drugi piec. Tu mogła być wędzarnia.
Możemy tylko spekulować w tym momencie.
Tu mogła być wędzarnia.
Co tu było?
Bo jest mniejszy i od razu po konstrukcji widać, bo przerabiałem to parę razy w życiu.
Mhm.
Tu były drzwi, nie ma u nich.
Mhm.
No to musieli zamurować w tamtym czasie.
No to już później zamurowane. Ale strop, kurwa, rzadko jest robiony w ten sposób. Hak do uboju albo coś podobnego. Ale brakuje mi tu jednej rzeczy, odpływu nieczystości.
Może, może. Rurę widziałem, ale w innym pomieszczeniu.
A nie, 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 nie o to chodzi.
Ale może jest zasypana, może tu coś było, wiesz?
Możliwe, bo były takie studnie robione i tam się nieczystości wylewało wszystkie, bo to jeżeli chodziło o masarnię na przykład, czy wyroby.
A poczekaj, ale pytanie jeszcze jedno, czy to pomieszczenie jest, czy jeszcze pod nim coś jest? Bo jak jest, to jest szansa, tak jak ty mówisz, że tu coś było i pluł. No ale jak na zamkach się robi, nie?
No bo no, mogło tak być.
Ale tego już się nie dowiemy. Jak było.
Natomiast konstrukcja jest dosyć ciekawa.
Mamy tylko to, co widzimy.
I dwa haki.
Płaskołukowe, ale w kwadrat montowane. Rzadko spotykane.
Dwa haki. I znowu kwadrat.
No.
Ale na zamkach tak nie robili tak samo czasem?
Były łuki robione. Tak jak mosty, łuki mostów, tak samo i tu. A tu jest dość ciekawe rozwiązanie, bo jest nietypowe. Rzadko spotykane, bardzo rzadko. O, jest.
Jezus. <laughs> Dobra, moi drodzy, idziemy jeszcze dalej.
O jest, no tak.
Widziałem, Mario był jeszcze w jednym pomieszczeniu. Tam się również udamy. Jak już tu jesteśmy. Może Skubi nam coś opowie ciekawego jeszcze.
To była winnica, panowie.
A skąd ty to możesz wiedzieć?
Bo główna półka duża, a po bokach stały małe, najgorsze, najbardziej chłodne pomieszczenie. I jeszcze butelki są po winie. <laughs>
No są. Mamy tutaj są.
Myślisz, że to może być nie to, że to nie jest współczesna butelka?
A, to był albo i nie
Ty.
Nie
był.
Aha, to jest raczej...
wiem.
Ale ja wiem skąd? To raczej będzie współczesna butelka, mi się wydaje.
Nie, to jest współczesne.
I to jakimś, bo oni chyba nie stosowali takich tych, nie?
Stosowali, stosowali. Tylko nie bez tych ozdóbek tu.
A, myślisz? No właśnie, o to mi chodzi.
To nie jest butelka jakaś tam starodawna.
Ale tak jak mówisz, tutaj jest półka i tu pewnie były kolejne półki.
Tak, to były, w tych wnękach były za tego wstawione dechy. To jak tu zostało? O.
Mhm.
Ostatni fragment półki jeszcze istniejącej.
No i tu było miejsce na raz, dwa, trzy jeszcze półkę. Trzy półeczki.
W sumie tak patrząc w tym momencie, to macie rację.
I stały sobie butelki, beczunki.
Ja tego przed chwilą nie widziałem. Może stałem za daleko. Ale może i macie właśnie rację, że tak właśnie mogło być. Cegła piękna, czerwoniutka.
Kurwa, to się może zawalić i to wnet. Tu jest niepodparte i tu widzę ugięcie i te szczeliny, co tu są, panowie.
No to... O.
Spierdalajmy stąd. Nie będę straszył, ale chodźmy. To znaczy teraz się nie zawali. Jak przyjdzie zima i mróz rozmrozi bardziej, rozepchnie i później wiosna odpuści, to to jebudę w dół.
Dobra, moi drodzy, my będziemy wychodzić z kotłowni i idziemy na podsumowanie, jak się tylko przebije przez te chaszcze. Bardzo ciekawe miejsce. Dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za kolejną wspólną eksplorację.
No i teraz tu
Obowiązkowo za to poświęcenie subskrypcje i lajki bardzo bym prosił. Kto nie subskrybuje kanału, to serdecznie zapraszam do komentowania, lajkowania. I co, widzimy się na kolejnej eksploracji.
zawsze się odwołuję.
Pozdrawiam, siema.
Toruję drogę.